Cześć, witam Cię w kolejnym materiale na temat kompetencji głównego księgowego i dzisiaj o tym, co zrobić zaraz po rozpoczęciu pracy na stanowisku głównego księgowego. W poprzednim materiale powiedziałam Ci o tym, na jakie kwestie zwrócić uwagę podczas rozmowy kwalifikacyjnej i o co pytać rekrutującego, aby dowiedzieć się, czy mamy szansę, aby skutecznie realizować plan czy swoje zadania, które postawiliśmy przed sobą, wpływania na rozwój firmy i zwiększania jej efektywności, co z kolei będzie skutkowało zwiększeniem zadowolenia z pracy i pozytywną oceną nas jako księgowych przez zarząd firmy. Oczywiście jedną z pierwszych rzeczy jest to, abyśmy zapoznali się z firmą. I teraz to już pozostawiam do Twojego wyboru, czy zaczniemy od tego, że przejdziemy się po całej firmie, tak? Zapoznamy się z tym, jak funkcjonują poszczególne działy. Oczywiście zobaczymy proces produkcyjny i tak dalej, i tak dalej. Czy też najpierw zajrzymy sobie do ksiąg rachunkowych. Myślę, że najsłuszniej będzie, jeżeli wstępnie zapoznamy się z firmą, przejrzymy sobie obrotówkę, tak właśnie jak wskazywała w swoim pytaniu Pani Alicja. Zobaczymy, jakie salda tam są istotne i potem, przeglądając już systemy, będąc na miejscu, tak rozmawiając z pracownikami działów, będziemy weryfikować te dane i przekonamy się, które z tych pozycji mogą budzić największe problemy. Tak więc ja przeszłabym się po poszczególnych działach od początku do końca, czyli jeżeli mamy do czynienia z firmą produkcyjną, to zobaczyłabym, jak wy-, wygląda dział zakupów, tak, tam gdzie są zamawiane surowce, mniej więcej, może już nie wchodząc w szczegóły, bo też nie jesteśmy w stanie wszystkiego sobie zapamiętać, ale zobaczyć, w jaki sposób ustalane są limity, w jaki sposób kontrolowane są dostawy pod względem jakościowym, ilościowym, kto ma prawo dokonywać zamówień, czy istnieją problemy z zamówionymi surowcami, które nie są wykorzystywane dalej do produkcji i tak dalej, i tak dalej. Dalej przeszłabym przez cały system produkcyjny i przyjrzała się między innymi systemowi magazynowymi, magazynowemu. Czy jest możliwość, aby były przyjmowane dostawy niesprawdzone, czy właściwie są wystawiane dokumenty przyjęć magazynowych, czy ktoś je podpisuje, czy jest osoba odpowiedzialna materialnie za magazyn, czy jest możliwość, aby z naszego magazynu został rozhodowany jakiś asortyment bez kontroli magazyniera, czy jest możliwość, aby osoby postronne wchodziły do magazynu, a na końcu przyjrzałabym się też różnicom inwentaryzacyjnym i sposobowi udokumentowania inwentaryzacji. Nie będę już tutaj wchodziła w szczegóły, kto ma możliwość czy prawo dokonywania inwentaryzacji, o tym, że muszą być to osoby niezależne, nieodpo-, nieodpowiedzialne materialnie, które powinny być z kolei obecne podczas spisu i tak dalej, i tak dalej. Po przejściu przez cały proces produkcyjny dochodzimy do działu handlowego, gdzie odbywa się sprzedaż. I tutaj istotne jest, czy dział handlowy bieżąco kontroluje sytuację swoich klientów, zwłaszcza tych, którym sprzedaje na przelew z terminem płatności, czy mamy dział windykacji, jak wygląda współpraca tych działów, kto zajmuje się weryfikacją kontrahentów, no i jak wygląda przeterminowanie należności. Czy są to istotne kwoty, czy nie. Jeśli chodzi już o samą analizę obrotówki, to tutaj mamy możliwość sprawdzenia tego w sposób krzyżowy, czyli sprawdzamy, czy obroty po stronie M A na koncie zero siedemdziesiąt są zgodne z obrotami po stronie winien, bo tylko takie powinny być na koncie czterysta amortyzacja, czy obroty M A po stronie zero dziesięć pomniejszone o obroty winien po stronie zero siedemdziesiąt mają odzwierciedlenie w, na koncie siedemset sześćdziesiąt na przykład jeden pozostałe koszty operacyjne z tytułu sprzedaży czy likwidacji środków trwałych, bo to też jest istotne, czy tutaj nie ma jakiegoś bałaganu, czy rozchody z magazynu surowców produkcyjnych po stronie M A, tak, na koncie trzysta na przykład jeden, mają odzwierciedlenie po stronie winien konta zużycie materiałów, w zależności od tego, jaką ewidencję prowadzimy, czy krąg kosztów się zamyka, czy są prowadzone tak zwane konta uszczelek. Jeśli chodzi o zamknięty krąg kosztów, to też jest, są dwa materiały na, tutaj na fanpage'u. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to zachęcam do wysłuchania. Jak jest prowadzona analityka do konta sześćset czterdzieści, zwykle rozliczenia czynne, czy są rozpisane w jakiejś szczegółowej ewidencji poszczególne polisy, czy poszczególne tytuły kosztów rozliczanych w czasie. Czy mamy do czynienia z podatkiem odroczonym, czy mamy do tego ewidencję, czy leasing jest wprowadzany do ksiąg, jeśli tak, to jaka jest ewidencja i czy ta ewidencja analityczna w każdym przypadku, czy ona dotyczy środków trwałych, czy zobowiązań leasingowych, czy rozliczeń międzyokresowych, czy chociażby rozrachunków, czy ta ewidencja jest zgodna z syntetyką, czyli z ewidencją na kontach bilansowych. Tak więc taki audyt możemy sobie przeprowadzić samodzielnie i z tego będą płynęły wnioski. Jeżeli wszystko nam się będzie, że tak powiem, zgadzało pod każdym kątem, no to pewnie te księgi były dość rzetelnie prowadzone. Czy mamy jakieś rezerwy, tak, na zobowiązania? Czy wypłacamy odprawy emerytalne? Czy może mamy tak młodą załogę, która generalnie się nie starzeje, że nie są tworzone te rezerwy? Jak wygląda kwestia kapitału? Czy zwiększenia kapitału zapasowego albo zmniejszenia wynikają na przykład z uchwał o zatwierdzeniu i podziale wyniku finansowego albo pokryciu straty? Czy konta rozrachunków, te walutowe, po przeliczeniu przez średni kurs N B P dają nam kwotę w złotówkach? Czy po zdjęciu różnic kursowych, tych wycenowych, otrzymujemy listę rozrachunków w walucie obcej, które po przemnożeniu przez kurs historyczny z momentu powstania tej należności czy zobowiązania daje nam kwotę w złotówkach, która po zsumowaniu wszystkich pozycji daje nam z kolei saldo konta dwieście czy, czy dwieście jeden czy dwieście dwa. Tak więc to od strony ksiąg, a dalej przyjrzałabym się, w jaki sposób funkcjonuje nasz zespół księgowy. Jeżeli to jest kilka osób, to jaki jest podział obowiązków? Jestem przeciwna takiemu sztywnemu przydziałowi obowiązków. Uważam, że mniej więcej każdy pracownik powinien być w stanie wykonać czynności, które wykonuje inna osoba. Te, te osoby powinny się wzajemnie zastępować, chociażby w trakcie urlopu czy jakiejś choroby. Poza tym w naszym interesie leży, aby te osoby się rozwijały. Bo jeżeli nie będą się rozwijały, to one odejdą do innej pracy. Natomiast my, jako doświadczeni główni księgowi, którzy, którzy projektujemy system kontroli wewnętrznej i zdobywamy w ten sposób doświadczenie, no nie jesteśmy takimi osobami, które można łatwo wymienić. My się nie musimy obawiać, że ktoś będzie miał taką wiedzę jak my. A jeśli nawet się tak okaże, No to poszukamy sobie kolejnej pracy, tak, którą będziemy mogli, w której będziemy mogli się znowu rozwijać, a nas zastąpi ktoś inny. Nie ma w tym nic złego i moim zdaniem powinniśmy dbać o to, aby mieć jak najwyższe kwalifikacje, aby tak naprawdę być konkurencyjnym w stosunku do innych osób i móc zmieniać pracę bez problemu. Jeżeli my mamy konto na LinkedInie i tam mamy ładny profil, mamy dobrze opisane wszystko, jakie mamy doświadczenia, to my na pewno znajdziemy pracę i nie będziemy musieli się przejmować tym, że właśnie zarząd podjął decyzję o na przykład awansowaniu osoby na nasze stanowisko, a nam już dziękuję, bo my go za dużo kosztujemy. W kolejnym kroku bym się zapoznała ze sprawozdawczością. To, co do tej pory robił dział księgowości, jakie raporty sporządzał, jakich informacji dostarczał właśnie zarządowi. Oczywiście porozmawiałabym też z zarządem o jego oczekiwaniach drugi raz, bo to, co było na rozmowie kwalifikacyjnej, o czym mówiłam w poprzednim materiale, materiale, to może być czasami nieaktualne, mogło być podkoloryzowane. Także ja bym jeszcze raz ten temat poruszyła i oczywiście spisała sobie wszystkie informacje. Przy pierwszej, drugiej realizacji tych zadań zapytałabym, czy to jest to, czego Państwo oczekiwaliście, czy dobrze żeśmy się zrozumieli, czy jeszcze coś, a może coś z tego jest niepotrzebne i tak dalej, i tak dalej. Przyjrzałabym się systemowi, jaki funkcjonuje w naszej firmie. Myśmy na przykład podczas takiego audytu systemu właśnie kontroli wewnętrznej, który się ograniczał do działu księgowości, na przykład odkryliśmy, że jakieś dane, jeszcze to było kilka lat temu, zapisywane są na tych dyskietkach, wiecie, tych, tych takich małych dyskietkach, które no, wydawało się, że to już nie funkcjonuje. Okazało się, że tak. Okazało się, że na przykład przelewy są realizowane w jakichś mniejszych paczkach, przez co znacznie więcej tych czynności trzeba wykonywać, tak? I to wydłużało czas pracy. To było nieefektywne. Poza tym okazało się, że lista płac jest jak gdyby eksportowana do trzech różnych miejsc. Tam jest przetwarzana w każdym miejscu in, w inny sposób, a na końcu znowu jakaś osoba zbiera te listy i z powrotem je uzgadnia, żeby one ze sobą wykazywały właśnie zgodność. To było bez sensu, no bo to jest po prostu produkowanie sobie dodatkowych czynności, marnotrawstwo czasu. Ale my wnikliwie analizując, co każda osoba robi, jakie informacje przekazuje kolejnej osobie, co się dubluje w tych naszych czynnościach, a co jest tak ważne, że rzeczywiście powinno być sprawdzone przez dwie osoby, myśmy wykryły tyle różnych kwestii, że właściwie jedna z tych osób mogłaby de facto nie pracować w tym dziale. Oczywiście naszą sugestią nie było to, aby tę osobę zwalniać, tylko aby móc realizować to, czego do tej pory ten dział nie realizował. Czyli na przykład w dużej firmie, kilkadziesiąt milionów obrotu, zarząd nie otrzymywał żadnych informacji z działu księgowości, tak? Czyli no, ani nawet raportu miesięcznego o przychodach i kosztach, kompletnie nic. Zarząd nawet nie był świadom, że czegoś może oczekiwać. Jemu się wydawało, że ten, ten księgowy to już tylko zrobi ten, tą swoją deklarację i to wszystko, co jest w jego możliwościach. I nagle odkrywa, że tutaj ma prawo oczekiwać pewnych danych szczegółowych, które będą mu przydatne w zarządzaniu, tak? I ten zarząd potem, te osoby pamiętają, że ta osoba nowa przyszła z taką i taką propozycją, przedstawiła to i to, zaczęła nam dostarczać dane, które my wykorzystujemy. To będzie się zawsze ściśle wiązało z tą, z tą osobą, bo ja też takie mam doświadczenia, gdzie prezes mi powiedział, o, ta osoba, którą akurat dzielił się ze mną swoimi spostrzeżeniami, bo to była osoba, którą ja poleciłam. Ona nam tutaj to i to wprowadziła, to i to zauważyła, tego myśmy nie wiedzieli i tak dalej, i tak dalej. I zauważyłam też, współpraca była bardzo dobra między właśnie główną księgową a prezesem i Główna księgowa poza prezesem była jedyną osobą w firmie, która miała dostęp do wszystkich opcji systemu, systemu E R P, który stosowali. To świadczyło o takim zaufaniu, którym obdarzono tę osobę, ale to się działo też nie bez kozery, tak? Nie bez przyczyny. Ta osoba przyczyniła się do zwiększenia efektywności, ona tam między innymi wprowadzała ten system E R P i właściwie ja byłam jedyną osobą, która tam sygnalizowała, że może byśmy, byście Państwo jednak zrezygnowali z tego systemu D O S i przeszli do dwudziestego pierwszego wieku, bo mamy informatykę na znacznie wyższym poziomie. I to ta nowa księgowa zrealizowała. I myślę, że to będzie taka dozgonna wdzięczność jej za to, ponieważ ta firma weszła na wyższy poziom. Ale oczywiście nie, nie musimy takiej rewolucji przeprowadzać. Wystarczy, że wprowadzimy pewne innowacje, które będą wartościowe dla, dla naszej firmy. Dlaczego tyle o tym mówię? Bo według mnie jest to jedyny sposób, który zagwarantuje nam, że będziemy uważani za cennych fachowców, będziemy doceniani, a co za tym idzie, będziemy czerpać satysfakcję z pracy. Bo nawet jeżeli ktoś dobrze zarabia, bo dobrze liczy podatki, a nie będzie ceniony przez zarząd jako fachowiec, który poprawia nasze, nasze funkcjonowanie naszej firmy i naszą efektywność, konkurencyjność, to tak naprawdę nie będzie miał satysfakcji z pracy, jeżeli będzie traktowany jako zło konieczne. Księgowy partner zarządu, tak? I będę się tego trzymać i będę bronić tej tezy. dwadzieścia lat pracując w zawodzie, ja jestem przekonana, że to jest możliwe i wiem, że tak jest w innych krajach, bo też rozmawiałam z osobami na przykład pracującymi w Anglii. Takiej frustracji jak u nas w zawodzie nie ma tam. Księgowy jest traktowany jako fachowiec wysokiej klasy. Ale jeżeli u nas to tak nie funkcjonuje, to my musimy to zmienić, bo jedyne, co możemy zmienić, to siebie. Tak? Nasz stosunek i nasze działania. My nie jesteśmy w stanie wpłynąć na to, co myśli sobie o nas członek zarządu. My możemy tylko próbować zmieniać jego ocenę poprzez nasze działania. Nie możemy mu powiedzieć, jesteśmy wartościowymi ekspertami, proszę nas cenić. Nie, my musimy to udowodnić. Tak więc nie ograniczajmy się do funkcji tego liczącego podatki, tego agenta Urzędu Skarbowego, gdzie nawet jeszcze do tej pory spotykam się z takim podejściem, czy określeniem, czy nawet niewyartykułowanym, podświadomym, taką podświadomą oceną. Zostawiam Cię z tym tematem do przemyślenia. Liczę też na komentarze pod tym materiałem. Jeżeli się nie zgadzasz, to bardzo proszę napisz, ale napisz też dlaczego, jakie są Twoje doświadczenia. I teraz, wiedząc, jakie są historyczne doświadczenia, pomyśl po prostu, co można tutaj zmienić, co można poprawić. Bo że jest to możliwe, to udowadniałam w moich materiałach wcześniejszych, które są w grupie, gdzie pokazywałam, jak bardzo dobrze może zarabiać biuro rachunkowe, które dysponuje naprawdę wysoko wykwalifikowaną kadrą. I czas, abyśmy my udowodnili, my jako grupa zawodowa, jak bardzo jesteśmy ważni dla naszych firm. Ale nie poprzez mówienie, musimy tak to robić, panie prezesie, bo tak mówią przepisy. Nie. Musimy tak to robić, powinniśmy tak to robić, bo to nam przyniesie takie i takie korzyści. Tą korzyścią może być chociażby bezpieczeństwo podatkowe. Prezesie, tak będzie bezpiecznie, nie będziemy ryzykować, ale zazwyczaj możemy znaleźć też inne korzyści.
Ale o tym już mówiłam, nie będę teraz tego tematu poruszała. Tak więc podsumowując, od czego zaczynamy? Dwie rzeczy. Analiza ksiąg rachunkowych, przede wszystkim obrotówki, uzgadnianie krzywo-, krzyżowe różnych sald, różnych kont pomiędzy sobą, obrotów na kontach, uzgadnianie ewidencji analitycznej syntetyczną, przeliczenie odpowiednio walut, y, sald w walutach obcych na złotówki, analiza systemów działających w firmie, czyli przechodzimy sobie po naszej firmie z działu do działu i sprawdzamy, jak to funkcjonuje, gdzie już nam się jakby pokażą jakieś słabości tego systemu. Rozrysowujemy sobie na kartce, jak to wszystko funkcjonuje. Rozbieramy na czynniki pierwsze, ale to z czasem, spokojnie, powoli. Rozmawiamy z zarządem o jego oczekiwaniach. Panie prezesie, jak mogę Panu pomóc w zwiększeniu efektywności firmy? Jakie są pań-, Pana oczekiwania? A potem analizujemy, w jaki sposób działa nasz dział finansowo-księgowy, co poszczególne osoby robią, co można poprawić i jak zwiększyć efektywność naszych działań. To tyle na dzisiaj. Zostaw swój komentarz na dole. Bardzo chętnie będę je czytała i odni-, odnosiła się do nich. Dziękuję za uwagę.